Cześć kochani! Kilka tygodni temu odbyła się wyprzedaż Festiwalu Roślin w hali Koszyki w Warszawie. Podczas tego wydarzenia zakupiłam to syngonium za połowę ceny. W trakcie przesadzania opowiem o uprawie tego gatunku. Zapraszam do nowego filmu z cyklu Z kamerą wśród roślin. Od pewnego czasu rozglądałam się za tą odmianą syngonium. Chciałam je zdobyć ze względu na ciemnozielone, aksamitne liście i ten biały środkowy nerw, co nadaje roślinie elegancki wygląd i bardzo mi się to podoba. Dlatego też zdecydowałam się zakupić tę roślinę na tej wyprzedaży Festiwalu Roślin. No, ta obniżka 50% przekonała mnie do zakupu, choć wcześniejsze moje zakupy na festiwalu nie były zbyt udane. Ja się troszkę zawiodłam, ale mam nadzieję, że z tą rośliną pójdzie lepiej. A czy Wy kupiliście jakieś rośliny na festiwalu roślin? Jakie są Wasze doświadczenia? Jesteście zadowoleni? Czy były pewne problemy? Podzielcie się ze mną w komentarzach. Syngonium wendtlandii jest rośliną pnącą, należy do rodziny obrazkowatych. W naturalnym środowisku może wspinać się po drzewach i innych podporach. Charakteryzuje się pięknymi, aksamitnymi liśćmi, mają strzałkowaty kształt. Ja już w swojej kolekcji mam jedno syngonium. Jest to Syngonium White Butterfly. Dawno temu już Wam o nim opowiadałam. Ma w tej chwili taki krzaczasty pokrój, rośnie sobie bezproblemowo, ale w razie niepowodzeń pamiętajcie, że bardzo łatwo je ukorzenić. Syngonium wendtlandii pochodzi z Ameryki Środkowej, głównie z regionów tropikalnych Meksyku i Kostaryki. Rośnie tam w wilgotnych, zacienionych lasach tropikalnych. Wymienię jej podłoże na mój bigos, ale też umyję liście w wodzie z mydłem potasowym. Widzę tutaj pewne plamy, są jakieś zabrudzenia pod spodem liści. Wprawdzie stoi ona już od kilku tygodni u mnie, bez przesadzania. Nie zauważyłam, żeby się rozwijały jakieś szkodniki, ale nie podoba mi się to zabrudzenie i umyję tę roślinę. Aby syngonium wendtlandii mogło dobrze rosnąć w domu, należy zapewnić mu warunki zbliżone do naturalnych. Roślina ta preferuje jasne, rozproszone światło, ale też dobrze radzi sobie również w półcieniu. Optymalna temperatura wzrostu to 18, tak do 24 stopni. Roślina ta nie toleruje niskich temperatur, tak poniżej 10 stopni.
Syngonium lubi wysoką wilgotność powietrza. Aby utrzymać ją, można roślinę postawić na tacce z mokrym keramzytem czy kamykami. Najlepiej rośnie w przepuszczalnym, dobrze zdrenowanym podłożu. Można użyć mieszanki takiej ziemi do roślin doniczkowych z dodatkiem perlitu lub kory. Jeżeli chodzi o podlewanie, to roślina ta preferuje umiarkowane. Gleba powinna być lekko wilgotna, ale nie mokra, ponieważ nadmiar wody może doprowadzić do gnicia korzeni. W okresie wzrostu rośliny, czyli wiosną i latem, warto ją nawozić tak co 2-4 tygodnie. W uprawie syngonium mogą się pojawić też pewne problemy, na przykład żółknięcie liści. Może to być spowodowane nadmiernym podlewaniem lub też niedoborem składników odżywczych. Gdy zauważymy brązowienie końcówek liści, często to wynika z niskiej wilgotności powietrza, ale może być też oznaką zbyt dużej ilości nawozu. Jeżeli roślina zostanie zaatakowana przez szkodniki, na przykład przędziorki, mszyce czy wełnowce, należy tutaj zastosować oprysk chemiczny. Jak już wspomniałam wcześniej, gdy nadmiernie podlewamy, gdy roślina ma zbyt wilgotne podłoże, może to doprowadzić do gnicia korzeni. Kochani, macie tę roślinę w swojej kolekcji? A może jakieś inne syngonia? Pochwalcie się w komentarzach. Wendtlandii dostało nowe podłoże. Przesadziłam je do tej samej doniczki. Bryła korzeniowa była wystarczająca na ten rozmiar. Syngonium tak się prezentuje. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę wszystkim miłego dnia. Cześć!